Witam się z Wami serdecznie i zapraszam Was na wspólne przygotowywanie przetworów z cukinii. Zrobimy sobie dzisiaj 4, myślę, słoiki powinno wyjść. Mam 4 takie średnie cukinie żółte. Oczywiście mogą być zielone, nie ma znaczenia. Ja oczywiście będę wydrążać gniazda nasienne i obierać. I już Wam mówię, co trzeba będzie. Właśnie potrzebujemy tych cukinii, 4 średnie cukinie. Myślę, że tutaj jest około 3 kg, dajmy na to. Ale będzie 2 kilo, 1,5 kila po wydrążeniu i po obraniu, czyli około 2 kg już takich gotowych. Będziemy oczywiście potrzebować zalewy. Ja sobie zalewę za chwilę przygotuję. Już Wam mówię, co będę potrzebowała na zalewę. Oczywiście zagotować trzeba będzie i ostudzić. Na zalewę sobie zaraz tutaj przygotuję do garnka litr wody, 200 ml octu, niepełna szklanka, pół szklanki cukru, 2 łyżki oleju, łyżka soli do przetworów i słodka papryka mielona, jedna kopiasta łyżka słodka. Cukinię oczywiście obiorę i pokroję sobie w takie, myślę, że jakieś takie słupki albo plasterki, zobaczymy. I do każdego słoika będę dawała ząbek czosnku, troszeczkę ziaren ziela angielskiego, troszeczkę ziaren pieprzu i układam oczywiście ciasno naszą cukinię. Słoiki będę dawać takie, jak to się mówi, 0,9, o, takie. Chciałabym właśnie 4 takie słoiki zrobić, czyli listek laurowy, troszkę gorczycy, troszkę ziaren pieprzu, troszeczkę ziaren ziela angielskiego na dno i to będzie wszystko. Najpierw przygotuję zalewę, zagotuję i zajmuję się krojeniem cukinii i przygotowaniem właśnie słoików. I oczywiście potem będziemy to pasteryzować. Cukinii wyszło tak jak chciałam, 4 słoiczki, w takie paski pokrojone, dłuższe, krótsze. Zalewa oczywiście już ostygła. Tutaj wszystkie ziarna dałam i teraz będę zalewała zalewą i wstawiała do pasteryzacji. Mam nadzieję, że zalewy starczy. Jakby było za mało, to normalnie będę musiała uzupełnić troszeczkę przegotowaną wodą, ale mam nadzieję, że wystarczy na te 4 słoiki.
Pasteryzacja będzie na mokro, 15 minut od momentu zagotowania się wody na wolnym ogniu i potem zostawiam albo wyciągam, odwracam do góry dnem. Cukinię zalałam zalewą i powiem Wam, że obawiałam się, że nie starczy, ale normalnie starczyło na styk zalewy. Czyli takie pikle w zalewie paprykowej. I zaraz nastawiam do pasteryzacji. Przed chwilą wyjęłam ogórki w musztardzie. Kto nie widział poprzedniego odcinka, to oczywiście zachęcam. I teraz leci 4 słoiczki cukinii, pikli z cukinii w papryce. Także do pasteryzacji, dotąd wody, 15 minut od momentu zagotowania i potem albo zostawiam, albo wyciągam, tak jak w przypadku ogóreczków. No to pasteryzuję, a potem Wam jeszcze pokażę, jak będą po pasteryzacji wyglądać. I już Wam, moi drodzy, pokazuję finalnie, jak wygląda cukinia po pasteryzacji. Fajna ta zalewa paprykowa, taka pomarańczowa wygląda, a jak ala w keczupie. Chyba w keczupie robiłam ogórki, też takie pikle, bardzo dobre, także polecam. Zobaczymy, jak się ta cukinia sprawdzi. Ja myślę, że <laughs> jeżeli chodzi o cukinię, to cukinię tak naprawdę wydaje mi się, według mnie, według mojej opinii, to można robić na podobne po prostu przepisy jak z ogórków, sałatki, czy w zalewach podobnych jak z ogórków. Nie widziałam właśnie, żeby ktoś w musztardowej na przykład zalewie cukinię robił, ale myślę, że też pewnie by była smaczna. Może przyjdzie czas, że wypróbuję. Także w dniu dzisiejszym to chyba na tyle i w tym odcinku. Oczywiście, jak Wam się film podobał, róbcie, próbujcie nowych smaków i jak mówiłam, zapraszam na playlistę Przetwory domowe, gdzie macie masę przetworów, jest ich bardzo dużo przez kilka tych lat. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Na przetwory między innymi z cukinii, sałatki, ogórków, na słodko, także serdecznie zapraszam, zajrzyjcie na playlistę Przetwory domowe i zobaczycie, co tam się znajduje, jeżeli ktoś nie wie. Pa, pa!